Witam na kanale Zacny Umysł. Dzisiaj zajmiemy się obliczaniem przekątnej sześcianu. Zaczynamy. Weźmy sobie na początek takie zadanie. Oblicz przekątną sześcianu o krawędzi siedem centymetrów. Rysujemy sobie nasz sześcian. Zaznaczamy sobie naszą przekątną, czyli D. No i przekątną, która będzie nam potrzebna, czyli D jeden. Jest to przekątna podstawy. Rys- narysujemy sobie teraz taki trójkąt, który żeśmy wyznaczyli o bokach A, D i D jeden i wypisujemy dane. A to się równa siedem centymetrów i szukane D to się równa znak zapytania i D jeden też równa się znak zapytania. Skorzystamy sobie teraz z twierdzenia Pitagorasa. A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat i zajmiemy się na razie naszą podstawą. I zapisujemy A kwadrat plus D jeden do kwadratu, bo D jeden to jest nasza przekątna podstawy, to się równa D kwadrat. I piszemy dalej. A kwadrat to się równa, za D jeden wstawiamy sobie A pierwiastków z dwóch, bo to jest przekątna kwadratu. Oczywiście w nawiasie do kwadratu równa się D kwadrat. I piszemy dalej. A kwadrat to się równa A pierwiastków z dwóch do kwadratu, to, to się równa A do kwadratu i pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa, czyli otrzymujemy dwa a kwadrat. To się równa d kwadrat. Teraz dodajemy sobie a kwadrat plus dwa a kwadrat to będzie trzy a kwadrat, to się równa d kwadrat. I ostatecznie otrzymujemy, pozbywamy się naszych kwadratów, d to się równa pierwiastek z trzech a kwadrat. <clears throat> Wyciągnijmy sobie teraz z a kwadrat nasze samo a i otrzymujemy d to się równa a pierwiastków z trzech. Wiemy, że a to się równa siedem, więc podstawiamy siedem i otrzymujemy d to się równa siedem pierwiastków z trzech. I zapisujemy odpowiedź. Przekątna sześcianu jest równa siedem pierwiastków z trzech. Dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.
Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj i bądź na bieżąco, a jeśli masz jakieś zaległości, zajrzyj do poprzednich filmów. A tymczasem przybijam piątkę i łapka w górę. Na razie.